Połówki, nie? Dobra. Ok, lecimy sobie dalej z kolejnym zadankiem. Tym razem mamy logarytm i mamy funkcję logarytmiczną, no bo też nam tak powiedzieli, że tutaj funkcja logarytmiczna Was obowiązuje. Zobacz, mamy logarytm o podstawie sześć z x dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej. Wartość funkcji dla argumentu trzydzieści sześć jest równa sześć. No zobacz, jeżeli mówią dla argumentu trzydzieści sześć, to to jest tak, jakbyśmy mieli wstawić pod x trzydzieści sześć. I teraz tak, wartość funkcji liczymy tak, że popatrz na funkcję sześć. Zadajesz sobie pytanie przy logarytmach, pamiętaj, sześć do jakiej potęgi daje nam trzydzieści sześć? Do drugiej. Do drugiej, więc to zdanie jest fałszywe. Jak najbardziej jest fałszywe. Drugi podpunkt, jeżeli ktoś zna własności funkcji, e, powinien wiedzieć e, już po prostu z samego wykresu, jak to wyglądało, kiedy funkcja, em, kiedy funkcja logarytmiczna jest rosnąca, ale przypomnę Wam, że jeżeli mamy funkcję i nasze a jest z przedziału od jeden do plus nieskończoność, to funkcja logarytmiczna jest rosnąca. A jeżeli mielibyście tutaj na przykład a by było z przedziału od zera do jeden, to funkcja jest malejąca. Czy dało się to zrobić bez tej wiedzy? No myślę, że jak najbardziej, bo wystarczyło sobie wziąć jakieś inne podpunkty i sprawdzać, czy wraz ze wzrostem xów rosną Wam też wartości. Jeżeli tak, no to jest rosnąca jak najbardziej. Także to jest zawsze do, do doliczenia. Ogólnie takie jedno zadanie z funkcji, czyli trochę w nietypowej wersji się nam pojawił ten e, logarytm, bo jednak w funkcji, a nie zawsze tak jak mieliście po prostu do, do policzenia jakąś, jakieś tam działanie. Dobra, zobaczymy.